No, żeby wejść, to będzie chyba ciężko. Koszmar. Witam Was, moi drodzy widzowie, Saszko D z tej strony. Dzisiaj zaczynamy eksplorację tej opuszczonej miejscówki za nami, a także yy, z tamtej strony będzie miejscówka. Zaraz Wam ją pokażę. Tam za nami. Może uda nam się wejść do obu. Dobrze, zapraszam do oglądania. Do zobaczenia za chwilkę. No to zaczynamy eksplorację. Przebić się przez tą miejscówkę to chyba będzie koszmar. Same jeżyny i krzaczory, ale spróbujemy. Tego co widzę w środku też nie ma żadnego wyposażenia, ale spróbujemy wejść do środka. Uważaj na szkła. O, tu jest wejście. Stara kłódka. Wchodzimy do środka. To jest stół, poczekaj, ja muszę odstawić ten stół. O, spójrzcie. Obraz totalnej destrukcji, wszystko się wali pod własnym ciężarem. Nie zamykaj drzwi, żebyśmy mieli światło. Nie mogliśmy wejść, bo ten stół tutaj zastawiał drogę, ale daliśmy radę. Teraz idę tutaj.
Jakiś czas temu pokazała, pokazałem Wam domek, który nagrałem w podobnym klimacie. Tam było farb, tam było malowane wałkiem, tu emulsja chyba. Oczywiście pokoje są puste. Podłogi w strasznym stanie, jak cały dom. Teraz wchodzimy do pierwszego pokoju, tutaj po lewo. Wow, no ten pokoik naprawdę robi wrażenie, jakbym był w domu góralskim. Tutaj belki, o, tu są belki ładnie zrobione. No kiedyś to było ładne, teraz to jest w opłakanym stanie. Ciekawy wzór na ścianach, spójrzcie. Tu domek widzę, że rozchodzi się już ze starości pod wpływem wilgoci. O, bardzo stare gniazdko elektryczne. No naprawdę, te wzory na ścianach bardzo oryginalne. Tutaj jest... Ach, to jest pozostałość po karnisza. Myślałem, że jakaś lampa. Dlaczego pozostałość po karnisza? No bo tu leży firanka. Firanka. O, jedyny artefakt, który został z tego domku. Spójrzcie, proszę. Ładna miseczka. O. Dobrze, zostawimy ją tutaj na oknie. Chodzimy. Idziemy teraz kolejne lewo. Tam pójdziemy za moment. Teraz kręcamy tu. No ten dom w porównaniu z poprzednią miejscówką jest chyba większy. Tu jest jakaś książka, którą znalazłem. Dobrze, mój pomocnik znalazł. Zaraz wrócę do Was. Jest to Ekspres Reporterów, czyli yy, kiedyś wydawało się, w tym Ekspres Reporterów wydawał cykle książek sensacyjnych kryminałów. Okej. Idę dalej. Wow. Spójrzcie, proszę. Czy to wszystko w każdej chwili może runąć?
Ładnie to wygląda do urbexowców, ale jest naprawdę niebezpieczne. Jeżeli nie musicie, nie róbcie tego. Ja też dużo ryzykuję. Mój pomocnik został na zewnątrz. Nie wiem. Podłoga się chwieje pode mną, ale nic. Idziemy. Tu pewnie były drzwi kiedyś, ale niewiele z nich zostało. Spójrzcie. Tam macie jest dziura w suficie. A tam miejsce, skąd przyszedłem. Wbijamy do kolejnego pomieszczenia. O, tu jest książka. Zaświeć mi tutaj. Następna. A co tu jest? Nie wiem. O, jest tutaj. Zaraz. Zaraz wrócę. No niestety nie udało mi się odnaleźć tytułu tej książki. Wchodzimy dalej. Wow. No tu jest totalna destrukcja. Spójrzcie. Chyba że na gwoździe. Jakaś szafka. Co w tej szafce jest? Albo nie ma? Nie ma nic. Tu jakieś ścinki jakichś materiałów. Spójrzcie na ścianę. Tu też jakieś kawałki wzorów prześwitują, takie niebieskie jakby kreski. O kurczę, widzicie tutaj? Tu się wszystko już zawaliło. Nie wiem, co to było, kawałek dachu czy co? Znaczy dach runął do środka. Ojejku, ile tu pajęczyn. Daj mi latarkę. O, spójrzcie, tam jest jakieś meble. Wszystko przywalone.
To nie, to nie jest zawalone, tylko są schody na strych.
Zaraz zobaczymy. O, tutaj jakaś ładna, stara szafa.
A tam co mamy? Może mi się uda ściągnąć. Ogólnopolski zlot turystów wiejskich. Poniatowa, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty rok. No to można przypuszczać, że od tamtego czasu dom stoi pusty. osiemdziesiąty piąty, dziewięćdziesiąty piąty, dwa tysiące piąty, trzydzieści lat ten dom stoi pusty. No to nieźle. Całe wyposażenie tego domu zostało przeniesione do tego pomieszczenia. Kolejna książka. Wilczęta z Czarnego Podwórza. Maria Dąbrowska. Tu kolejna książka. Milczące dzieci. No proszę. O, a tu coś co znalazłem. Zobaczcie. To wygląda jakby miejsce na nocnik. Zaraz, zaraz wrócę. Bardzo dziwny mebel. To jest jakby wkładało się do niego miednicę albo, albo nocnik dla starszej osoby. Widzisz? Tu, o, tu nawet jest serwet, yy, kawałek jakby zasłonki. No, bardzo ciekawy mebel. Według mnie to jest jakiś nocnik, który miał, ta zasłonka miała stwarzać taką intymność. A tu co mamy? Szafka, zaświeć. Nic nie ma. O, łyżeczka. Kolejny artefakt. Wychodzimy powoli. Może uda mi się zrobić drugą część pokoju. Z zewnątrz nagrać, bo tu się nie dostanę. Tu wszystko grozi totalnym zawaleniem w każdej chwili. Zobaczcie. O, taki kawał deski, porządny kawał deski wisi. No to taką cegłą dostać w głowę, no nieprzyjemny byłby efekt końcowy. Wychodzimy z tego domu.
Sesji stoi drugi budynek, który widzicie. Tylko nie wiem, czy się do niego da wejść. Zobaczymy. Krzaczyska niesamowite. A jak nie, najwyżej nagram tylko co widać przez okno. To jest ta miejscówka z boku, ten drugi budynek. To jest jakaś brama, ale wygląda, że się nie da przejść. Tu jest jakaś... Wygląda może na stodołę. Tam był domek właściwy. A tu jakaś obórka, stodu... obora może. Nie wiem. Niestety nie da się wejść do środka, ale ręka z gimbalem się zmieściła. Zobaczymy, co tam. Pomieszczenie jest puste, ale nic nie widać. Znaczy widać, ale nic nie ma w środku. Źle powiedziałem. Tam mamy kolejny zabytkowy, można powiedzieć, obiekt. Spróbuję podejść i nagrać go. Studi- studzienka stara. Studnia. Jestem przy tej studni. No to już jest stara studnia. Jasno widać, proszę, spójrzcie, wszystko zardzewiałe. Korbka, łańcuch, wiadro. A w środku woda. Odkrycie na miarę Ameryki. Ale studnia ładna. Tu jeszcze widok z tej strony. Tam nie będziemy wchodzić, bo tam widzicie, tam są już domy mieszkalne. Nie ma co przesadzać. Może <clears throat> mieszka niedaleko właściciel tych wszystkich tutaj obiektów. Nie ma co przeginać. Wcześniej z tamtej strony po prawej są domy mieszkalne, nie będziemy przeginać. Włożyłem tylko kamerę przez okno. No tu widać trochę mebli. A tam dalej? Tam dalej jest wyjście do tej stodółki niby zamkniętej. Stodoła, obora, cokolwiek to było.
Tam jest wejście. O, tam na wprost. A tu leżą połamane meble, powywracane. Tu kawałek meblościanki. Bardzo popularny model za czasów P R L u. Te dwie miejscówki uważam za zeksplorowane. Potężna walka z chaszczami. Yy, pełno jarzyn, jeżyn, gałęzi. Ale mam nadzieję, że było to warte, bo według mnie było to warte. Nie było za wiele tam wyposażenia, ale klimat się liczy przede wszystkim też. No dobra. Jak znajdziemy coś nowego z moim pomocnikiem, to oczywiście nagramy i zamieścimy. Do zobaczenia, Saszko D. Chciałem tam wejść do środka, no ale nie, niestety nie da się. Jest tyle chaszczy, że bez szkody dla odzieży chyba by się nie obyło. Nie ma co ryzykować, więc zrobiłem tylko zdjęcie, z, nagrałem z ulicy. Ale tam, gdzie pokazuję palcem, byłem, tylko że od drugiej strony. I tu widać, że ten, te belki, co leżały, to jest właśnie ten kawał tego dachu. Co dom się złamał na pół. Te belki stropowe.